Cześć i witam. Nastał kolejny poniedziałek, a wraz z nim następny odcinek Jak i Gdzie. Dzisiaj przyjrzymy się frame'owi, który nazywa się Wukong.
Tenoskum.
Ja będę najlepszy.
Trzymając się tradycji, najpierw omówimy jego umiejętności. Pasywka Wukonga sprawia, że kiedy miałby otrzymać ostateczny cios, unika śmierci, a przy tym też otrzymuje konkretnego buffa na określony czas. Tym wzmocnieniem może być zadawanie większych obrażeń elementarnych przez jedną minutę, niewidzialność na 30 sekund, nietykalność na 30 sekund, mnożnik podnoszenia łupów na 60 sekund i 4 razy większa efektywność podnoszonych kul również na 60 sekund. Pasywka może być wykorzystana na misji 3 razy. Za każdym razem otrzymujemy też 50% naszego maksymalnego życia. Przyszedł czas na umiejętności aktywne. Pierwsza to niebiański bliźniak. Przywołujemy bliźniaka, który będzie walczył u naszego boku. W momencie, kiedy my będziemy strzelać, nasz bliźniak będzie walczył bronią białą. I na odwrót, to znaczy kiedy my wyciągniemy broń białą, bliźniak będzie korzystał z broni palnej. Ponowne naciśnięcie umiejętności na wycelowanym przeciwniku sprawi, że nasz bliźniak zaatakuje z większą mocą. Ta umiejętność posiada również swój augment i jest to niebiańskie tąpnięcie. Przytrzymanie umiejętności sprawi, że kosztem naszej energii nasz bliźniak uderzy w ziemię, zawieszając wszystkich przeciwników w zasięgu w powietrzu. Druga umiejętność aktywna to kroczący pośród chmur. Zamieniamy się w chmurę mgły, którą możemy fruwać i przemieszczać się po mapie. Poza tym, kiedy wbijemy się w przeciwników w tej formie, oślepiamy ich na krótki czas. Gdyby tego było mało, podczas tej formy jesteśmy nietykalni, a poza tym też leczymy się za każdy przebyty metr. Spowijająca chmura to augment dla tej umiejętności. Pobliscy sojusznicy, którzy będą w zasięgu naszej umiejętności, staną się niewidzialni. Trzeci aktywny skill dzisiejszego bohatera to przeciwstawienie. My i nasz bliźniak stajemy się niewrażliwi na ataki i przyjmujemy wszystkie ciosy. Pod koniec kastowania tej umiejętności zadajemy duże obrażenia na bazie tego, co otrzymaliśmy na siebie. Poza tym też w zależności od tego, ile przyjęliśmy właśnie na siebie ciosów, otrzymujemy dodatkowy pancerz na krótki czas. Ultimate Wukonga to pierwotna furia. Przyzywamy żelazny kostur, którym zaczynamy uderzać we wszystko, co jest w pobliżu. Samo używanie umiejętności będzie pobierać nam energię na sekundę, a poza tym otrzymamy też dodatkowe obrażenia przebijające oraz miażdżące. Omawiany kostur to broń biała, którą normalnie możecie w arsenale ulepszać modyfikacjami. Pierwotny szał to augment dla tej umiejętności. Zabicie wroga zwiększa naszą szansę na obrażenia krytyczne. Przyrost ten będzie słabł o 1% na sekundę.
Omawiane augmenty do zgarnięcia są w syndykatach arbitraży Hexis oraz Nova Loka. Wukong to naprawdę solidny frame pod względem jego umiejętności defensywnych, jak i tego, że potrafi zadawać spore obrażenia swoim ultimatem. Pomoc ze strony bliźniaka oraz fakt, że ma kilka sztuczek, dzięki którym potrafi przetrwać na polu walki, sprawia, że w odpowiednich rękach gra się nim bezpiecznie i przyjemnie. Czas omówić, gdzie zdobyć tego frame'a. Musicie przynależeć do jakiegokolwiek klanu, który posiada dojo, a w nim laboratorium Tenno. To właśnie tam kupicie główny schemat oraz wszystkie potrzebne komponenty do zbudowania tego frame'a. I tak naprawdę to tyle. Także dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie o tego typu frame'ie. Ja osobiście uważałem i nadal uważam, że jest to jeden z lepszych frame'ów dla początkujących Tenno. A jakie jest wasze zdanie? Śmiało piszcie w komentarzach. Na koniec standardowo bardzo dziękuję wszystkim osobom, które postanowiły wesprzeć mój kanał. Niezależnie od tego, w jaki sposób to robicie. A na ekranie widzicie osoby, które wspierają na poziomie platynowe widmo oraz postanowiły wesprzeć mnie subskrypcją na Twitchu. W tym momencie bardzo dziękuję za słuchanie i na razie.